Dzisiaj obiecany odcinek, w którym zamontujemy sobie kilka dodatków do naszego drona, między innymi G P S, buzzer, LEDy, ale zaczniemy sobie od buzzera, a dokładniej buzzera z własnym zasilaniem, bo to właśnie dzięki niemu, nawet po crashu, gdy bateria zostanie odłączona, będziemy w stanie znaleźć naszego quada. Zacznijmy sobie od podłączenia i pinoutu. Do podłączenia mamy trzy przewody: pięć woltów, masę oraz specjalny przewód buzzer minus. W pierwszej kolejności na flight controllerze wyszukujemy sobie pad buzzer minus. Obok niego powinniśmy znaleźć pad pięć woltów, czasami oznaczony jako buzzer plus, oraz masę. I tak podłączamy pięć woltów do pięć woltów, masa do masy i buzzer minus do buzzer minus. Ten ostatni często oznaczony jest jako B minus. Przewód puściłem pod flight controllerem, a sam buzzer montuję do ramy za pomocą trytytki, tak aby mieć jeszcze dostęp do przycisku, który się na nim znajduje. Przechodzimy do konfiguracji. Podłączamy drona do Betaflighta i przechodzimy do zakładki Configuration, w której ustawimy sobie, kiedy nasz dron ma wydawać dźwięk. Od siebie polecam wyłączyć opcję U S B, żeby przy podłączonym kablu buzzer nie działał. Resztę ustawiamy według własnych preferencji. Możecie zaznaczyć wszystko, a jeżeli okaże się, że w danej sytuacji piszczenie Was irytuje, to możecie to po prostu wyłączyć. Następnie skonfigurujemy sobie włączanie buzzera pod przyciskiem na aparaturze. W tym celu przechodzimy sobie do zakładki Modes. W poprzedniej części omawialiśmy już, jak dodawać opcje w tej zakładce, więc jeśli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, sprawdź go koniecznie. Odnośnik do niego znajdziesz w przypiętym komentarzu oraz w karcie w prawym górnym rogu. Tutaj aktywujemy opcję Beeper i ustawiamy, w jakiej pozycji przełącznika ma się włączać. A teraz zobaczmy, jak to działa w praktyce. Pierwszą sytuacją jest to, kiedy mamy podłączone LiPo, mamy zasięg z naszą aparaturą, ale nie wiemy, gdzie nasz dron wylądował. Wtedy wystarczy, że na aparaturze klikniemy przycisk, który przed chwilą przypisaliśmy pod buzzer, a dron zacznie wydawać z siebie dźwięk i będziemy mogli go bez problemu znaleźć. Druga sytuacja to utrata zasilania. Wtedy po określonym czasie buzzer sam zacznie wydawać z siebie dźwięk. Żeby go wyłączyć, mamy zwykle dwie opcje. Pierwsza, przytrzymujemy przycisk na buzzerze, a jeżeli buzzer go nie posiada, podłączamy na moment baterię. Buzzer będzie się też aktywował przy normalnym odłączeniu baterii, także pamiętajcie o tym, zanim wrzucicie drona do bagażnika, z którego po paru minutach zacznie wyć. Przechodzimy dalej do G P S-a. Mamy dwa rodzaje G P S-ów, z kompasem, czyli z magnetometrem, lub bez niego. W dużym uproszczeniu w Betaflightie kompas nie jest potrzebny, a jego użycie jest nawet niewskazane. Wynika to z tego, że w dronach F P V G P S jest bardzo często umieszczony bardzo blisko innych urządzeń i przewodów, które generują pole elektromagnetyczne i zakłócają odczyty. Przy wystarczającej ilości satelit Betaflight jest w stanie określić kierunek lotu na podstawie samych danych z G P S-a, więc tutaj po prostu nie warto dopłacać do droższego G P S-a.
Za to warto dopłacić do G P S-a z chipem M dziesięć. To obecnie najlepsza opcja na rynku. Jeżeli chodzi o barometr, w który często wyposażone są również G P S-y, nie jest on konieczny, ale warto go mieć. Zapewnia dokładniejsze odczyty i tym samym lepsze na przykład utrzymanie wysokości. Często barometr wbudowany jest również w Flight Controller, tak jak w moim przypadku. Można też wybrać nieco większy model niż ten, który ja mam, bo ten jest absurdalnie mały. Jest to najmniejszy G P S, jaki w życiu widziałem. Będziemy go testować. Jeżeli nie sprawdzi się w pięciocalówce, to na pewno znajdzie swoje zastosowanie w mniejszym dronie. Przechodzimy do połączenia G P S-a do F C. Jeżeli mamy G P S bez kompasu i barometru, sprawa jest bardzo prosta. pięć woltów, masa oraz para T X i R X. Czyli jak zawsze pięć woltów do pięciu woltów, G N D do G N D, T X do R X, R X do T X. Oczywiście zapamiętujemy, którego U A R T użyliśmy. Jeżeli podłączamy G P S z kompasem, dochodzą nam jeszcze dwa przewody, S D A i S C L. To linie magistrali I dwa C. S D A to linia danych, a S C L to linia zegara synchronizującego transmisję. Pad S D A z G P S łączymy z S D A na F C, a S C L z S C L. Jeżeli mamy G P S z kompasem i barometrem, ale nie chcemy z nich skorzystać, to po prostu tych dwóch ostatnich przewodów nie podłączamy. Zanim jednak przejdziemy do Betaflighta, ustalmy, co będziemy w ogóle konfigurować. Po pierwsze O S D, czyli wyświetlanie na ekranie gogli, prędkości, koordynatów, ilości satelit, czyli wszystkie dane, jakie otrzymujemy z naszego G P S-a. Po drugie Position Hold, czyli utrzymywanie pozycji naszego drona w powietrzu. I po trzecie, moim zdaniem najważniejsze, Return to Home, czyli powrót do domu. Żeby skorzystać z tych funkcji, musimy najpierw przeflaszować nasze F C. Zanim to zrobimy, zróbmy sobie backup. Pokażę Wam inny sposób niż ten z poprzedniego odcinka. W zakładce Presets klikamy Save Backup i zapisujemy plik na dysku. Sprawdźcie, czy na pewno nie jest on pusty. Wchodzimy w Update Firmware, wybieramy nasze F C i wersję oprogramowania. Po prawej stronie wybieramy Digital jako protokół O S D, a w opcjach dodatkowych zaznaczamy G P S, Altitude Hold, Position Hold, ewentualnie Magnetometers, jeżeli chcecie korzystać z kompasu. Klikamy Load Firmware Online, a po chwili flashujemy nasze F C. Po flashowaniu wracamy do Presets i wgrywamy nasz backup poprzez kliknięcie Load Backup. W Configuration, jeżeli mamy barometr lub kompas, zaznaczamy te opcje. W zakładce Ports pod wybranym U A R T-em ustawiamy sensor input jako G P S, a następnie prędkość na auto. Wchodzimy do zakładki G P S. Ustawiamy protokół na u-blox, włączamy AutoConfig i Galileo. Nasz G P S w tym momencie powinien już działać. Jeżeli wyjdziemy na zewnątrz i chwilę poczekamy, zobaczymy tutaj naszą lokalizację oraz ilość złapanych satelit.
Przechodzimy do E S D. Ustawialiśmy już część elementów w poprzednim odcinku, więc tutaj postępujemy tak samo. Na E S D powinniśmy wrzucić sobie ilość satelit, wysokość, odległość od miejsca startu, prędkość oraz kierunek, w którym dron jest zwrócony. Przejdźmy teraz do ustawienia najważniejszego, czyli powrót do domu R T H. To właśnie dzięki tej opcji nasz dron po utracie na przykład połączenia z aparaturą będzie mógł wrócić do miejsca startu. W tym celu przejdźmy do zakładki Failsafe. Włączaliśmy ją w poprzednim odcinku za pomocą zaznaczenia Expert Mode. Stage drugi ustawiamy sobie jako G P S Rescue. I to tak naprawdę wszystko. Od tego momentu, kiedy nasz dron straci zasięg, rozpocznie on procedurę powrotu do domu. Musimy pamiętać tylko o kilku rzeczach. Domyślnie, jeżeli nasz dron nie złapie odpowiedniej ilości satelit, nie będziemy mogli uzbroić silników. Minimalną ilość satelit możemy ustawić pod parametrem Minimum Satellites. Ewentualnie możemy wyłączyć całkowicie opcję sprawdzania ilości satelit poprzez włączenie opcji Allow Arming Without Fix. Co do tej opcji, jedna uwaga. Jeżeli wystartujemy naszym dronem bez fixa, czyli bez dostatecznej ilości satelit, to procedura R T H nie będzie działać. Wynika to z faktu, że dron w momencie startu nie będzie wiedział, gdzie jest jego pozycja home i nie będzie wiedział, dokąd wrócić, więc w przypadku failsafe'a po prostu spadnie. Na koniec konfiguracji ustawmy sobie jeszcze jedną bardzo przydatną, jak niekonieczną rzecz. Pierwszy hipotetyczny scenariusz. Odleciliśmy gdzieś daleko naszym dronem i straciliśmy wizję, ale cały czas mamy zasięg z naszą aparaturą. W takim momencie możemy wywołać sobie R T H z przycisku i gdy nasz dron zacznie wracać, a my odzyskamy wizję, to wtedy możemy przejąć nad nim kontrolę. Jak to ustawić, dokładnie już wiecie. Ja ustawię to pod przełącznik trójpozycyjny, na razie na skrajną pozycję. Drugą rzeczą, którą chcemy ustawić, ale tylko na czas testowania R T H, to failsafe. Symulować to będzie utratę kontroli nad naszym dronem. Jeżeli przetestujemy sobie R T H wywoływane z przycisku, to dopiero potem możemy przejść do testowania R T H po failsafe'ie. Aby przejąć kontrolę nad dronem, który jest w trybie powrotu do domu, wystarczy, że wychylimy którykolwiek z gimbali na więcej niż trzydzieści procent. Jeżeli R T H było wywołane z przycisku, wystarczy ten przycisk zdezaktywować. Jeżeli jednak nie zrobimy nic, dron spróbuje wylądować w miejscu startu. Samo R T H jest podzielone na kilka faz. Pierwszą z nich jest przejście drona w tryb Angle. Warto również ręcznie przetestować ten tryb. W zakładce Modes możemy sobie ustawić go pod dany przycisk i sprawdzić, czy dron utrzymuje się w miejscu. Jeżeli nie, to dodatkowo musicie skalibrować akcelerometr. Następną fazą R T H jest wznoszenie się naszego drona na daną wysokość. Możemy ustawić konkretną wysokość. Nasz dron może wzbić się na maksymalną wysokość, jaką zarejestrował podczas naszego lotu, lub wznieść się na wysokość większą o daną liczbę metrów od aktualnej wysokości. Te wszystkie opcje możemy ustawić w zakładce Failsafe.
Możemy również ustawić samą prędkość wznoszenia się drona. Następnie nasz dron zmienia swój kierunek, tak aby był zwrócony w stronę miejsca startu i rozpoczyna swój lot. Prędkość oraz maksymalny kąt również możemy tutaj ustawić. Na samym początku polecam przetestować sobie wszystko na defaultowych ustawieniach i dopiero w przypadku jakichś problemów bawić się tymi ustawieniami. Ostatnim etapem jest obniżanie wysokości i po dotknięciu ziemi rozbrojenie silników. Parametrem, który jeszcze możemy zmienić, jest throttle hover. Jest to wartość throttla, w której nasz dron nie zmienia swojej wysokości w powietrzu. Na O S D możemy sobie wrzucić throttle position. Wartość, którą będziemy musieli wpisać, jest w zakresie od tysiąca do dwóch tysięcy, więc jeśli na O S D odczytamy wartość pięćdziesiąt procent, to ustawiamy tysiąc pięćset. Jeżeli to będzie trzydzieści procent, ustawiamy tysiąc trzysta. Wartość ta jednak będzie zmieniała się, jeżeli dorzucimy GoPro na drona, większą lub mniejszą baterię, a nawet będzie zmieniała się wraz z rozładowaniem LiPo podczas lotu. Najlepiej jest więc określić tę wartość na docelowym setupie w połowie naładowania baterii, mniej więcej trzy i osiem do trzy i dziewięć wolta. Wartość ta będzie nam również potrzebna do ustawiania Position Hold, którym się teraz zajmiemy. Docelowo chcemy, aby nasz dron utrzymywał w powietrzu sam wysokość oraz pozycję. Dlatego pod jednego switcha w zakładce Modes musimy podpiąć dwie funkcje. Użyję tego samego przełącznika co do R T H. Pierwsza pozycja przełącznika nie będzie przypisana do niczego. Druga aktywuje nam Position Hold i Altitude Hold, a trzecia skrajna G P S Rescue. I to wszystko, co możemy tutaj ustawić. Resztę musimy ustawić w konsoli. Przechodzimy do ostatniej zakładki po lewej stronie. Jeżeli w naszym dronie nie mamy kompasu, musimy umożliwić Position Hold właśnie bez niego. Z defaultu jest on wymagany. Wpisujemy komendę, którą teraz widzicie na ekranie i klikamy Enter. Następnie wpisujemy Save i również klikamy Enter. Wszystkie komendy znajdziecie w opisie tego filmu. Przejdźmy zatem do ostatniego elementu, czyli do LEDów. Przy różnych F C mamy różne możliwości podłączenia LEDów. Samych LEDów też mamy kilka rodzajów. I od nich zacznijmy. Po pierwsze, LEDy montowane pomiędzy silnik a E S C. Montaż jest bardzo prosty. Mamy trzy pady z jednej i trzy pady z drugiej strony. W momencie uzbrajania silników LEDy zaczynają świecić, a gdy je rozbroimy, gasną. Zwykle są jednokolorowe, a ich barwę musimy wybrać w momencie kupna. Drugą opcją są gotowe zestawy LEDów do dronów F P V, na przykład taki zestaw do Pavo dwadzieścia. Tutaj zajmiemy się opcją najtańszą i jednocześnie z największą możliwością personalizacji, czyli zajmiemy się adresowalną taśmą L E D. Na początku musimy określić, ile i gdzie chcemy umieścić naszych L E D ów. W tym przypadku mamy pełną dowolność, jednak z zastrzeżeniem, że możemy użyć do trzydziestu dwóch L E D ów. Jeżeli chcielibyśmy ich użyć więcej, to podczas flashowania musimy wybrać opcję L E D Strip sześćdziesiąt cztery. Ja wybrałem pasek z siedemdziesięcioma czteroma diodami na metr oraz klasą ochrony I P sześćdziesiąt pięć. Jeden metr kosztował mnie około dwadzieścia złotych, więc koszt oledowania całego drona wyniesie poniżej dziesięciu złotych. Link do tej konkretnej taśmy znajdziecie w opisie.
Ja dorzucę sobie LEDy na każdym ramieniu od dołu oraz dodatkowo jeden L E D z tyłu. Po co? Zaraz zobaczycie. Montaż zaczniemy od F C. To tutaj znajdziemy pad oznaczony jako L E D i wokół niego powinniśmy znaleźć również pady pięć woltów oraz G N D. Na pasku L E D znajdziemy oznaczenie pięć woltów, G N D oraz D in, czyli data input. Do tego pada podłączamy przewód z pada L E D z F C. Pozostałe pady, jak zwykle pięć woltów do pięciu woltów i masa do masy. Paski LEDowe możemy ciąć na dowolne segmenty, a każdy następny segment podłączamy do poprzedniego, tak aby zachować ciągłość tego paska. Czyli koniec segmentu L E D z jednego ramienia będzie początkiem segmentu na następnym ramieniu. I tak aż do końca. Każdy segment zabezpieczę dodatkowo koszulką termokurczliwą i w niej wrócę przewodami z końca segmentu na początek, z którego poprowadzę przewody do następnego ramienia. Analogicznie w połowie dorzucam sobie jednego L E D na tył i z niego kontynuuję prowadzenie L E D ów na ramiona. Na samym końcu nie musimy już nic robić. Pamiętajcie, że karbon przewodzi prąd i L E D musimy od niego odizolować. W zakładce Configuration sprawdzamy, czy mamy zaznaczony L E D strip, a następnie możemy przejść do zakładki L E D. Pierwsze, co musimy zrobić, to określić i przypisać nasze L E D. Mamy tutaj taką tablicę, która pomoże nam zwizualizować, gdzie mamy umieszczone nasze L E D. Nie ma znaczenia, czy ułożymy je w linii, czy po prostu ułożymy je w kształt tak, jak mamy ułożone to na naszym dronie. Działać będzie dokładnie tak samo, jednak przy ustalaniu, jak mają świecić, dużo łatwiej będzie je skonfigurować przy poprawnym ułożeniu. Klikam więc Wire Ordering Mode i zaczynam wyklikiwać moje L E D. Od F C pierwszy pasek składający się z czterech L E D ów rozpoczyna mi się od lewego przedniego ramienia. Następnie lewe dolne, pojedynczy L E D na tyle i pozostałe ramiona. Jeżeli chcemy wrzucić jeden kolor na wszystkie L E D, zaznaczamy je, z listy funkcji wybieramy kolor i poniżej wybieramy, jaki to ma być kolor. I tyle. Ale nie po to przecież instalowaliśmy adresowalne L E D. Ja bym chciał, aby pierwsze trzy L E D na przodzie i tyle dronu wskazywało mi kierunki, czyli przód świecił na biało, a tył na czerwono. Klikam więc pierwsze trzy L E D na przednich ramionach i klikam kolor i wybieram biały. Następnie zaznaczę sobie Larson Scanner, aby miały efekt takiego pulsowania.
To samo powtarzam dla tyłu, ale wybierając kolor czerwony oraz opcję Blink Always. Pozostałe cztery LEDy zaznaczam i wybieram opcję Rainbow, tak aby świeciły mi na różne kolory. Na sam koniec ustawię sobie mojego jednego LEDa z tyłu drona. Chciałbym, żeby wskazywał mi, czy G P S złapał już fixa, czy nie. Więc zaznaczam go, z funkcji wybieram G P S, a całą resztę zostawiam na ustawieniach defaultowych. Ja chcę mieć również kontrolę nad włączaniem i wyłączaniem LEDów poprzez przycisk na aparaturze. W tym celu przechodzę do zakładki Modes i dodaję funkcję L E D Low, dzięki której będę mógł wyłączać i włączać wszystkie LEDy. Tutaj aktywacja tego trybu będzie oznaczała, że nasze LEDy będą wyłączone. Każdy inny stan będzie oznaczał, że LEDy będą włączone. I tak właśnie prezentuje się dron, którego wspólnie budowaliśmy przez ostatnie kilka odcinków. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu, zostaw łapkę w górę, jak i komentarz. A jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw również subskrypcję. Ja dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!